Cześć macie, z tej strony oczywiście Kasztan i dzisiaj wam pokażę top 10 najlepszych lewych obrońców w historii futbolu. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Roberto Carlos, właściwie Roberto Carlos da Silva Rocha, brazylijski trener piłkarski, piłkarz i reprezentant Brazylii. W Realu Madryt spędził 11 lat. Miał on bardzo potężne strzały, rekordowa prędkość, jaką uderzył piłkę, to 179 km na godzinę. Wygrał 3 razy Ligę Mistrzów oraz Mistrzostwo Hiszpanii. Idziemy dalej. Kolejnym świetnym lewym obrońcą jest Paolo Maldini. No, ja wam to wytłumaczę, czemu go tutaj dałem, no bo pamiętam, że grał on na środku obrony. No ale tak, wtedy to grał później na tym środku obrony, a tak w części grał na lewej obronie, więc dlatego tutaj umieściłem. Paolo Maldini, włoski piłkarz, który występował na pozycji środkowego lub lewego obrońcy. Przez całą karierę grał w AC Milan, którego jest wychowankiem. Reprezentant Włoch zdobył wicemistrzostwo świata 1994, brązowy medal Mistrzostw Świata 1990 i wicemistrzostwo Europy 2000. Patrick Later Evra, francuski piłkarz pochodzenia senegalskiego, występujący na pozycji lewego obrońcy w latach 2004-2016, reprezentant Francji. Grał 8 lat w Manchester United, 4 lata w Monaco, 3 lata w Juventus Turyn, srebrny medalista Mistrzostw Europy 2016 w Manchester United, zdobył 5 razy Mistrzostwo Anglii, z Manchester United wygrał Ligę Mistrzów. Marcelo, brazylijski piłkarz grający na pozycji lewego obrońcy w hiszpańskim klubie Real Madryt. Zdobył 6 razy Mistrzostwo Hiszpanii oraz 5 razy zdobył Ligę Mistrzów. Kolejnym świetnym obrońcą jest Bixente Lizarazu, francuski piłkarz pochodzenia baskijskiego, występujący na pozycji obrońcy, zdobył Mistrzostwo Świata 1998, wicemistrz Europy 2000, z klubem wygrał Ligę Mistrzów w 2001 roku w finale z Walencją.
Przechodzimy do kolejnego lewego obrońcy, a jest nim José Antonio Camascho Alfaro, hiszpański trener i piłkarz występujący na pozycji lewego obrońcy, wicemistrz Europy z reprezentacją Hiszpanii, wielokrotnie zdobył Mistrzostwo Hiszpanii z Królewskimi, Puchar UEFA, Puchar Króla. Eric Sylvain Abidal, francuski piłkarz, srebrny medalista Mistrzostw Świata 2006, mierzy 1,86 m, w latach 2012-2013 zmagał się z nowotworem i w tamtym czasie bardzo rzadko występował na boisku. Po podpisaniu kontraktu z AS Monaco czynnie grał w piłkę. Kolejny lewy obrońca, którego dla Was przygotowałem, to Jordi Alba, hiszpański piłkarz występujący na pozycji obrońcy w hiszpańskim klubie FC Barcelona. Jest on jej wychowankiem. W reprezentacji Hiszpanii złoty medalista Mistrzostw Europy 2012. Z klubem wygrał jedną Ligę Mistrzów i 5 tytułów Mistrza Hiszpanii. Przechodzimy dalej. Kolejnym wybitnym lewym obrońcą jest Ashley Cole, angielski piłkarz grający na pozycji lewego obrońcy, jest wychowankiem Arsenalu. Zdobył Ligę Mistrzów oraz Ligę Europejską. Mierzy 1,76 m. Andy Robertson, szkocki piłkarz występujący na pozycji lewego obrońcy w angielskim klubie Liverpool FC. Ze swoim klubem wygrał Ligę Mistrzów w 2019 roku. Mierzy 1,78 m.